Nie popieram i nie zachęcam do stosowania dopingu, a wszystko, co mówię na swoim materiale, jest tylko i wyłącznie moją prywatną i subiektywną opinią. Cześć, witam. Dzisiaj chciałem się zająć sprawami bardziej uczuciowymi, a tak na poważnie chciałem powiedzieć o tym takim zjawisku, które często widzę na grupach, które widzę często u moich podopiecznych, a mianowicie to, że oni chcą czuć towar. Towar nie kopie. I jakiekolwiek jeszcze sformułowanie tutaj znajdziemy, chodzi o to, że po prostu ludzie za dużo spodziewają się od środków. Środków dopingujących, sterydów androgenno-anabolicznych. I tutaj od razu przejdę do rzeczy. To, że nasza sylwetka się zmienia w danym momencie, biorąc jakiś środek, to nie znaczy, że to będzie rzecz trwała. My bierzemy dany środek i mniej lub bardziej od razu nasza sylwetka się zmieni, tak? Na przykład na testosteronie będziemy troszkę bardziej po prostu nabici, pękaci. Na przykład na innych środkach, jak trenbolon, winstrol i tak dalej, ta sylwetka z dnia na dzień, w cudzysłowie, a tak de facto w, na przestrzeni dość krótkiej, dość krótkiej, tak, parunastu na przykład dni, no zmieni się diametralnie. I stąd właśnie z tego, a nie innego powodu takie środki jak trenbolon czy winstrol biorą zawodnicy zaraz przed zawodami i trzymią aż do startu, tak, aby ich sylwetka na samej scenie w tym danym momencie wyglądała zupełnie inaczej, była pękata, nabita, skóra była cienka i wszystko, co jest związane z kwintesencją kulturystyki, tego, jak powinien wyglądać zawodnik na scenie. Natomiast to, że my wyglądamy tak w danym momencie, to nie znaczy, że tak będzie zawsze. To nie znaczy przede wszystkim, że my, będąc na przykład w okresie masowym, budujemy tego rodzaju mięsień. Czyli tutaj już zmierzam powoli do sedna. Jeśli bierzesz trenbolon na masie, to nie znaczy, że ty budujesz suchszy mięsień niż na metanabolu. Absolutnie nie. Ty po prostu budujesz mięsień. A to, że on wygląda na suchszy, suchszy, przepraszam, na tym trenbolonie, to jest po prostu sprawa chwilowa. Możesz zmienić na dwa tygodnie na metanabol, a potem na dwa tygodnie na trenbolon i będziesz mokrzejszy i będziesz znowu suchszy. Więc to, że my wyglądamy bardziej jakościowo na danych środkach, to jest tak naprawdę ściema, to jest taka zasłona dymna, to jest coś, co uzależnia ludzi od danych środków. Natomiast jeśli ktoś jest inteligentny, musi sobie zdać sprawę, że nie zawsze trzeba dążyć do tego, aby właśnie brać te środki, które typowo kopią, tak? Kopią, tak to należy nazwać. I właśnie to jest to, że ludzie zaczynają szukać tych środków, które kopią, które czuć od razu, czy to jeśli chodzi o siłę, czy to jeśli chodzi o wygląd, tak? To zależy, na czym komu zależy. I to zdanie niby jest głupie, ale tak naprawdę jest bardzo mądre, bo jeśli <laughs> Zależy na czym komu zależy, tak? Wiecie, o co chodzi. Jeśli ktoś typowo jest uzależniony od takiego wyglądu w lustrze, suchego, ziarnistego, chce mieć tą rzeźbę, to on może być nawet psychicznie uzależniony od brania takiego trenbolonu i go będzie brał dużo za dużo, albo raczej dużo za długo, tak? A jeśli ktoś na przykład jest uzależniony od siły i nie jest w stanie do siebie dopuścić jakichś spadków siłowych, no to będzie ciągle leciał na jakichś środkach, które mocno na tą siłę wpływają. I teraz, tak jak powiedziałem, to, że bierzesz jakieś środki w danym momencie zmieniają twój wygląd, bądź jakieś twoje predyspozycje siłowe, tak? Nawet czy wytrzymałościowe, cokolwiek, to jest efekt często chwilowy, ale to nie zmienia faktu, że one dają nam większą możliwość dorośnięcia, lepszą regenerację, lepszą syntezę protein. Lepszą syntezę protein. Tak. I niezależnie czy bierzesz taki środek, taki, taki, czy taki, czy taki, wszystkie sterydy zwiększają syntezę protein. Wszystkie. Testosteron może trochę mniej niż na przykład dekadurabolin e, czy anapolon, ale testosteron też to będzie robił. Jak najbardziej. Może dwa środki mniej niż pięć, ale generalnie biorąc sterydy, zwiększasz swoją syntezę protein. I nie spuszczajcie się nad tym za przeproszeniem, który środek kopie, bo większość nie kopie. Większość środków nie czuć. Ludzie mnie pytają, a co będę czuł, a co będziesz czuł? Wszyscy są tacy uczuciowi. Wszyscy chcą coś czuć. No nic raczej nie będziesz czuł. Troszkę cię nabije, troszkę wzrośnie siła po jakimś czasie i tyle. Będziesz po prostu z większej syntezy protein nie poczujesz. Ty masz dalej zapierdzielać ciężko na treningu, dalej trzymać michę i po prostu będziesz rosnął lepiej o kilkanaście, kilkadziesiąt może procent, dokładając ten drugi środek. Bo na przykład biorąc trzysta pięćdziesiąt teścia i dokładając, nie wiem, na przykład pięćset deki, no to można mówić o dwudziestu procentach lepszego potencjału do wzrostu. Natomiast biorąc na przykład, nie wiem, trzy środki i dokładając troszkę je, jakiegoś tam orala, no raczej nie będziemy mówić o dziesiątkach procentów, tak? Natomiast wiecie, o co chodzi. Mamy lepszy potencjał do wzrostu, biorąc sterydy. Zwiększoną syntezę protein, lepszą regenerację i to wykorzystujemy. I to, czy jak my to odstawimy, i to, że ta sylwetka zmienia się w danym momencie na lepszą od brania tych sterydów, minie, ale ile nam zostanie tego, ile faktycznie zbudowaliśmy mięsa, to zależy od tego, jak będziemy za przeproszeniem zapierdzielać i ile zbudujemy właśnie realnie tego mięsa, wykorzystując to, że te środki nam dają lepszą możliwość wzrostu. I to jest wszystko. Sterydy zwiększają syntezę protein i nie róbmy tutaj dodatkowej magii wokół tego wszystkiego, przynajmniej na takim poziomie niezawodniczym. Bo wiecie, ja rozumiem, że zawodnika interesuje, jaki ma wpływ na estradiol, jaki ma wpływ na to. To jest wszystko ważne. Oczywiście nie neguję tego, że pewne środki ułatwiają budowanie masy mięśniowej bardziej, a inne bardziej ułatwiają redukcję, tak? Na przykład pochodne D H T, dihydrotestosteronu, to są środki tak zwane suche, nie powodują retencji wody, cieńszą skórę powodują. One oczywiście będą sprzyjać redukcji i ja też podopiecznym e, proponuję, zalecam, mówię o tym, że jest taka opcja, że można je gdzieś tam włączyć na redukcji. Natomiast nie idźmy za bardzo w tą stronę, że robimy z tych środków nie wiadomo co, wszystko trzeba czuć, jak jakieś narkotyki, e, bo tak jak mówię, koniec końców twoja praca na siłowni, twoja konsekwencja w kuchni będzie tu determinowała ten progres, a czy jesteś na redukcji, czy na masie, biorąc takie czy takie środki, one zwiększają syntezę protein i pozwalają ci albo szybciej rosnąć, albo lepiej utrzymywać tę masę mięśniową i tyle. I wiecie, właśnie chciałem dodać, że najczęściej o tym czuciu tych środków mówią ludzie, którzy nawet nie mają jakiejś zauważalnej masy mięśniowej. I ja się zastanawiam, gdzie ty chcesz to czuć? Co ty chcesz czuć? No możesz to zobaczyć, ale na czym chcesz to zobaczyć? Na tym mięśniu malutkim? Pod tym smalcem całym chcesz coś zobaczyć? No jak? I właśnie to jest to, że najczęściej te czucie to poszukują ci, którzy nie wiedz-, nie mieliby nawet jak tego poczuć, bo nic nie zauważyliby na swojej sylwetce. To tyle. Bardzo luźna pogadanka z mojej strony. Myślę, że na luzie, pomimo że dynamicznie mówię, gestykuluję, nie ma tu z mojej strony żadnej jakby irytacji, nerwowości. To jest bardziej taka, tak w formie anegdotki. Ja zazwyczaj tak mówię żywiołowo, jak coś tłumaczę. No i tyle. Dajcie znać, czy takie filmiki troszkę, za przeproszeniem, z dupy, spontaniczne, ale mówiące swoje przemyślenia z mojej strony. Ja Was chciałem prosić o śledzenie kanału dalej, ponieważ wkrótce będą ciekawe materiały, będą nowe osoby na kanale, goście, ciekawe podcasty. Także to była cisza przed burzą, ta moja krótka nieobecność. I standardowo proszę o subskrybowanie, komentowanie, lajkowanie, udostępnianie. Trzymajcie się, Michał Długi, piona.